No time to piss around. We go into the meth lab and secure the goods. I'm sure we don't have long before the law shows either, which is in keeping with the spectacular run of bad luck we've been having.
Mam wziąć amunicję zamiast e, armor bagów? Zamiast apteczek?
Nie wiem.
No nie no, apteczki też są kurczę potrzebne.
A co, wy skończyliście już?
Nie. Próbujemy tego overkilla zrobić.
No to... Ale teraz jeszcze gracie, czy...
Tak, tak.
A ja na Jana wbiłem się do banku małego i na Jana będę wrygował.
Soda.
Jak się używa desek?
Jak, jak...
Pali się dobrze.
No, znowu dałeś mało czasu.
No.
No ty Bartuś gdzie jesteś?
Jestem w środku.
O.
No, idzie taser.
Tarcze.
Dobra, schowaj się za drzwiami, tak jak stałeś.
Musimy ich jak najwięcej teraz wykurzyć przed końcem assaulta, a później będziemy łatwiej, łatwiej będzie nam zwiać.
Ja bym, jak będzie assault, ja bym uciekał. Mimo wszystko zaryzykował.
Tam się nie przejmuj.
Ty do mnie mówisz?
Nie, do Bartka, bo biega, patrzy się przez te lufciki.
Oczyw się.
Shield.
Nie rzucają zbyt wiele amunicji w ogóle.
Co?
Nie rzucają zbyt wiele amunicji.
To rzucają mniej. Kurde, jakaś... Oho, grubas. Leży.
Ja go podniosę, bo ja robię to szybko.
Dzięki.
Kempi, weź sobie żyćko.
Mhm. W takim kurczę troszkę kiepskim miejscu to zrobię, ale dobra.
Be careful, they have snipers incoming.
Na pięć piętnaście teoretycznie, tak, ale zaraz się powinien Azul skończyć.
Ła, kurwa.
Skończył się właśnie.
Znaczy się.
Idziemy tam?
Get back in business. That noise is pure poison cooking. Get the fuck out once you got enough.
Coś tu stoi za drzwiami.
Co, idziemy?
No dawaj.
Jo pierdziel snajperze. Ninja! <laughs>
Ja nie wiem, czy damy radę się obronić w takim miejscu. Bo jakaś ciężarówka w ogóle jedzie. No to nasza.
No jest, chodźcie.
No to... O. Ciekawe.
Good luck. Damn, we don't have enough product to trade, which means we're in a tough spot. Let's keep it quiet and go to Hector. We'll see how it goes.
Popatrz ile expa tutaj, nie?
You fucking...
To jest akurat nic.
To za tą sześć tysięcy dopiero, nie?
No.
O, to jest nic.
Czekaj, e...
Parking.
Tak, tak, ale ja zmienię sobie broń. Bo ja tam miałem machine guna, nie?
No, teraz inny parking. To jest ten, o którym mówił.
Tak.
<clears throat> Musimy schować się w tym budynku tam.
Tak.
A ja wiem, które to.
Tu, chodź tu, Kempi, otwieraj.
Panowie, robię na offline sobie mały bank.
Tu, Kempi, tu gdzie ja?
No tutaj, idziemy, idziemy.
A na stole, a na stole leżą cztery walizki pieniędzy.
Mhm.
Ale coś brzydko mnie bije, fuck.
No to na dachu będziemy się chronili, tak?
Tak.
Tak. Znaczy niekoniecznie na dachu.
Tu, tu mamy się pilnować, aż nie będzie transportu, będzie po drugiej stronie.
No ku...
No, ktoś mi dupą zasłonił.
Shield. Ile? pięć minut?
Dwie minuty.
Nie zrozumiałem.
Ja zrozumiałem dwie.
No, shield?
Tak.
Ty tyłkiem zasłaniasz.
Mm. Tak. Zmienię mnie na chwilę.
No już.
Amunicja.
Dobra. <clears throat>
Ty, odniosłem tylko jedną torbę, bo mi się nie chciało wracać po resztę. I połowę levelu.
No tak, tak.
Tu byś dostał z dziesięć.
trzydzieści sekund. Do helikoptera. To będzie ciekawe, panowie. dziesięć sekund.
Ciekawe, gdzie wyląduje, albo na dachu, albo gdzieś tam.
<clears throat> Nie, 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 na drugiej stronie. Patrz, nie. Lol. Tutaj, chodźcie. Ale fart. <laughs> I teraz wiesz jak, nie? Kurwa. Teraz trzeba otworzyć. Piklokiem. No panowie, kurwa, i za to siedem tysięcy.
Ja już wiem, to, to wy się tak kurwa wy, wyrobiliście na taki level.
Nie, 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 nie.
Kurwa na offline.
Dzisiaj dopiero rozkminiliśmy.
Ale my nie gramy na offline.
No.
To ja wiesz, że na offline w ogóle masakra jakaś.
No fajnie masz to same zadanie przecież.
No.
Tylko grasz z botami.
Ale oni nic nie robią. Tu im w dupę, mają strzelać. Wbijasz na Jana i tyle.
Czyli żaba teraz czujesz się panem sytuacji, nie? <laughs>
Nie no, wbijam na Jana i, i heja.
Jak on mówi, że na Deathwishu tak robił, tak? I że tutaj. To teraz...
Co on robił po cichu, czy co? On poszedł jakoś gdzieś naokoło.
Bo to są... My pójdziemy z jednej strony, wy pójdziecie z drugiej strony, bo to są dwa przecież sejfy.
Ja pierdzielę, skąd tak biją? Aha. Pff, leżę. Jaki kurwa syf.
Podniesiesz go sobą?
A ja nie wiem, gdzie on leży.
Tu koło ciebie.
Jak koło mnie.
Dobra, nieważne.
O.
Brawo.
Stary, w ogóle koło mnie nie jesteś.
No.
No teraz muszę tak. No, z okien... No tak. Ja nie wiem, gdzie ty żeś...
Tu.
Kurwa, stary. Żeś pobiegł jakąś dłuższą drogą w ogóle.
Tutaj jest wejście.
Nie, góra wyżej.
Macie tam safe?
Ta.
O ludzie. Tylko wyszedłem półką.
Mały trochę.
Ale to będzie ten safe.
Są dwa.
No wy jeden macie, nie? O, dobra, spierdalamy. A, czekaj, to nie ten.
Kurwa, gdzie ja polazłem?
Police have been alerted and are closing in. They'll be there any second.
No jeszcze granat rzuć.
That was like Baghdad all over again. You need a roll. Hector's got a line of the Mendozas on their way to the airport. We're gonna hit their convoy like a ten-ton hammer.
No to patrz, teraz już dostałem piętnaście tysięcy.
No.
trzynaście i pół.
Znaczy trzynaście i pół, bo minus dziesięć. No, dostałem, dobra. Więc...
I to jest najlepsza część.
Turns out the F B I are escorting the Mendozas out of the country.
No to gościu, kurczę, on ma snajpę, nie?
Ta.
Frankly, I don't give a crap them or whatever.
No to on gość strąci.
Nie wziął snajpy.
This is us ending Mendoza Ops. The convoy has stopped. Move towards the bus. Remember, we're after the rat. Head for the bus, keep your heads low, and move from cover to cover. They hear the cop radio. Law enforcers are on the way. They arrive in thirty seconds. That's a clean sweep.
Już.
All the Mendozas are history. Get to the chopper, or go for the money they got on that bus.
To the chopper.
No i ile żeśmy szarpnęli? No overkillu, kurwa.
Except they're not
Pieniędzy to żeśmy, kurwa, zajebali, hu hu. Stary dwadzieścia, trzydzieści trzy koła. Mhm.
Równe.
Równe. Jak z expem.
dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem, sto dwadzieścia sześć, sto pięćdziesiąt cztery, sto trzydzieści dziewięć.
No ja już mam sto tysięcy. sto dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt. No.
sto pięćdziesiąt dwa. No przyjemnie.
Bang, pięćdziesiąty piąty.
czterdziesty siódmy.
No całkiem przyjemnie.
Dobra.